Dziewięciu ludzi, jak jest w Ameryce, yy, wybieranych spośród sędziów Sądu Najwyższego. I tak, żeby jedna partia wskazała trzech, druga trzech, trzecia dwóch i tak dalej. Yy, I żeby tak, tak, tak powstał ten, ten, ten trybunał od nowa. Nie z ludzi mianowanych, tylko wybieranych spośród sędziów, bo ci sędziowie Sądu Najwyższego, yy, których jest bardzo dużo zresztą, oni nie są, yy, oni nie są yy, wybierani pod względem politycznym, prawda? Przynajmniej niektórzy. No i wtedy byłaby szansa, że się z nich wybierze, wybierze nie ludzi posłusznych, tylko ludzi niezależnych, nie, nie, niepolitycznych. To należałoby zrobić, ale jeżeli partia jest u władzy, no to chce mieć swoich ludzi, a nie, nie niezależnych.
Straszenie konsekwencjami, które mogą dotknąć Polskę po tym rzekomym nielegalnym budżecie, nie są na wyrost przedstawiane przez Nowoczesną czy Platformę?
Nie. Yy, Nowoczesna i Platforma po prostu brednie wygadują, ponieważ istnieją już precedensy liczne, że zapis w budżecie nie może być podstawą do roszczeń, do roszczeń finansowych. Budżet to jest tylko wskazówka dla rządu, co ma robić, a nie podstawa prawna. Budżet jest modyfikowany, zmieniany i każdy o tym wie. To jest tylko wskazówka, także absolutne bzdury.
I nie odstraszy to chociażby inwestorów e, kupujących obligacje w naszym kraju, bo to też jest jeden z argumentów opozycji.
Też nie, ja bym nie kupował obligacji rządu polskiego pod, pod żadnym pozorem w tej chwili, ale, ale, nie, ale akurat <laughs> nie z tego powodu.
Dobra, dziękuję panu bardzo.
Ja jeszcze chciałem się zapytać o ocenę zejścia Platformy Obywatelskiej z blokady mównicy.
Nie wiem, nie wiem, po, po cholerę tam włazili, nie wiem, po, nie wiem, po cholerę zeszli. To jest jakiś wewnętrzny problem Platformy, niech się, niech się martwi Platforma.
Niektórzy mówią, że posłowie, którzy blokowali tą mównicę, mieli zostać ukarani finansowo, a nawet y, większe ponieść konsekwencje. Co pan o tym sądzi?
Znaczy większe to nie, ja, ja bym ich po prostu powyrzucał y, przez okno z sali sejmowej, ale to jest, to jest parter, także krzywda, krzywda by mi się nie stała. Y, więc, y, ale ja bym powyrzucał. No, dziwię się marszałkowi Kuchcińskiemu, że się przed tym powstrzymał. Ja bym, ja, ja bym, ja bym, a nie wytrzymał.